A tą rozgryweczkę też sobie nagram, czemu nie? <clears throat> Brakło mi, kurczę, je... Hmm. Się zastanawiam, czy w ogóle jest sens, żebym ja jako solo gracz yy, robił to wygnanie całe, nie? No bo się zlecą ludzie i tyle. Tych bossów też sam nie zabiję. Raczej nie ma szans. Jest jak jest. Gdzie jestem? Okej. Tu idziemy, widzowie. Tu idziemy, tam idziemy, a później może tu się wrócę? Nie wiem. A, rozumiem. Czyli ta czerwona linia pokazuje wskazówki tylko do tej dwójeczki, prawda? Dobrze to rozkminiam, czy nie? Czyli jak tutaj będę wskazówki znajdywał, to do dwójki. Dobra, git, no to już wiem. O co ho? Patrzcie nową strzelbę. Doładujmy. Też można doładować. Czemu mi nie dają w pełni załadowanego? Nie rozumiem. I zobaczymy, co to będzie. Co to będzie. Szkoda, że tamtego kurde nie zabiłem jednego, co już się ewakuowali. Chociaż jeden by został nam. I wtedy to normalnie przecież bym mógł wziąć, yy, zdaje się, że to trofeum, nie? Ale Jezus, ale to by było dobre. No a się nie dało, no. Za pasywnie zagrałem. Jak zobaczyłem, że oni pasywnie biegną sobie, to powinienem po prostu szarżować full opór i, i tyle. Tak trzeba było grać. Spoko, Krono. Jak za darmo, to spoko. Jak za darmo, to spoko. Kupić raczej nie kupię, bo nie będę miał kiedy grać. Ale póki jest za darmo teraz, to to git. Wejdę tędy? Chyba wejdę. Czy tu już ktoś był, że ten zombiak leży? Słyszeliście kogoś, nie? Ja też.
Krążą tu. Za ścianą są po prawej. Jak stąd wyjść? Zaczekam. Cześć, panie Szpicbroda. Czy oni mnie nasłuchują? Ja się nie ruszę, ja mam czas. Nie no, dobra, wychodzę, co? Słyszałem, Przemo, słyszałem. Kurde, nie wiem, widzowie. Ja pierdzielę, no. Nie widziałem ich. No to teraz pozdro. Ty, nie krzyczy, czyli jest git, nie? Chillera. Dobra. Idę w tamtą stronę. Chyba, no. Psy. I po co sprintowałem? Dzięki za followa. Jeszcze se podgłośnie. Ale jak mi coś wyskoczy, widzowie, to mi rozdupcy uszy. Tam idę. Hmm.
Nie.
Nie mogę z nim walczyć, nie mam obuchowego.
Nie mają lodu w sobie, okej, okej, okej. Kurde, te kamyki to też wydają dźwięki. Kurwa! Albo to są wybuchy. I tak to brzmi. A te nieumarlaki w wodzie to mam nadzieję, że nie mogą powstać. O, do, dobrze słychać wszystko, dobrze słychać. Tylko że jak sam gadam, to wiecie, <laughs> to nie słyszę aż tyle, ile mógłbym. Tu coś jest, widzowie. Poważnie krowy też? Nie, to jest koniec. To do mnie? Nie widzę, nie wiem skąd. Chodzę tu. Widział mnie. Co robić? Tu jest pająk. Tu jest pająk. Tu jest normalnie pająk. I co mam zrobić? Nie no, jest w pizdu, nie, nie wiem. No tak, tylko jak, jak się go szybko pozbyć? Ja nie jestem w stanie go szybko zabić chyba. Mam niby jakiegoś mołotowa. Tutaj bym mógł zejść niby. Ja to chyba tak zrobię, że będę kampił.
Nie, nie ma, nie ma nikogo, nie ma nikogo. Ludzie jeszcze nie wiedzą, że tu jest boss w ogóle, nie? Tak myślę. Ludzie nie wiedzą, że tu jest jeszcze boss. O! Jest broń dwuręczna. A tym mogę go ubić? Czy ciężko? <laughs> Może tym bym go capnął. Dobra, robię jolo. Ty, no gówno, nic. Dobra, ale chyba mocne ataki muszę. Chodź tu. Szmaciarz. Dobra. O nie. Ty gówniarzu. Zasrany. Ty już... Już jest problem. Straciłem pasek życia. A, mogę trzymać, git. No chodź tu. Ty, zostawiłem te grabie? Wyrzuciłem te grabie? O, w pizdu. No to pozdro. Nie, no to jest tragedia. Ale ktoś tu idzie. Ktoś tu idzie, widzowie, słyszę. Chyba.
Ktoś tu idzie. A dobra, lecę, lecę, lecę z tematem dalej. Ja pierdzielę. No świeci się coś, ale to dlatego, że ja go zaatakowałem, czy nie? Nie wiem. Kurde, za długo tu, za dużo czasu tu spędzam. Dobra, lecę. Ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Ktoś strzelił, nie? Tylko gdzie? Nie no, jest na czerwono. Na czerwono mruga. Co ty mówisz? Normalnie na czerwono mruga. Albo ja mam jakieś po prostu schizy. No właśnie, ktoś tu jest. Ale oni się tu nie dostaną inaczej niż przez... Yy... Hmm. Niż przez dach i tutaj, przez to wejście. Jest w chuj wejść. No tak, tak, tylko że tam u dołu jeszcze na pewno jakieś są. A tak to chillera raczej.
No na dole, na dole, na dole, ale tutaj od góry raczej mam przewagę, chyba. A powiedzcie mi, jak jeszcze chodzę bez kucania, to mnie słychać, czy nie? Kurczę, tak wiatr wieje, że ja też nie słyszę tutaj w gierce nic. A, słychać nawet jak kucasz, no to pozdro. No nie wiem, gdzie ten gościu. No jest tu. No jest tu chłop i co zrobisz? Nic nie zrobisz. Najgorsze jest to, że nie mogę wyjść przez yy, dach, bo tu strasznie hałasuje. Ale będzie burza, widzowie, no nic nie słyszę. No, przeszedłem się po szkle. Muszę zamknąć okno, bo nie słyszę. Dobra, widzowie, co? YOLO style? Robimy ta. Ileż można. Ileż można.
Słyszałem konia. No on kampi gdzieś, tylko gdzie? Męczące to. Wiecie, jak się skończy? One hit i po mnie. Bo wyszedłem. Szmaciarz. Dobra. Spal go? Kurde, mogę spalić. A jest tam ktoś jeszcze. Słyszałem. Chyba. Albo to ja siebie słyszę? Dobra, robię tak. Cyk. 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 Na biało. Git. Dawaj go. Odpuszczę. Niech się zregeneruje, nie? I dopiero teraz. Dobra, widły jak w Polsce dawniej. Przodkowie przeze mnie przemawiają. Jest git. To niech podejdzie. Łachudra. No. Chodź tu. Jakiś się sprytny trafił. Sprytny się trafił. No, niestety. To co, widzowie? Najlepsze teraz przed nami, tak?
Usłyszę, jak przyjdą od góry. A muszę być tu cały czas? Czy mogę już zdupcać w sumie stąd? <laughs> Z ciekawości. Latarnię zwykłą na spalenie? Okej, okej. Okej. Strasznie długo to trwa. Idą po mnie. Idą po mnie? Proszę, żeby już wyszli z tej gry. Co oni tak długo? A, wiem. Ale jak sobie stąd pójdę, to ktoś inny mi podpierdzieli, nie? To trofeum. E, no panowie, tu już nic nie ma. Proszę wychodzić z giereczki. Idziemy tu, nie? Na ewakuację. Czyli w tamtą stronę zdupcamy. Ta. Taki jest plan. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ej, no chyba nikt nie przychodzi, nie? Albo jest zajebiście jakiś cichy asasyn, człowieku. Cześć Chopin, witam, witam. No, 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 no.
Nie wiem, nikogo nie widzę, widzowie. Ptaszki. Kurde, te zombiaki. Dobra, na przeczekanie ich wziąłem chyba. Nowy silnik jest, Chopin. Zupełnie nowy silnik. Abi? Nie wiem, co to jest Abi. Nie wiem, co to jest Abi, ale możesz rozwinąć. Tak, tak, ca- wszyscy widzą panika, że jestem tutaj. Mogą nawet... Y, cały czas mnie widzą. Cały czas mnie widzą, jak mam trofeum. Nie, nie sprawdzałem i nie zamierzam, wiesz? Chyba nie mój typ gierki. Gdzie ta ewakuacja? Tu? Proszę, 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 proszę. Kurde, powiem wam, że takie miejsce, że łatwo zasadzkę zrobić, nie? Jest! Trzecia gierka i się udało wyewakuować, ty. Git. Nie twój, ale jest pay to win. O proszę, to ciekawe. <laughs> Co tam jest takiego pay to win w tym Arena Breakout? Fajna ta gierka, tylko faktycznie nie wiem, czy by mi się chciało nie wiadomo ile godzin tutaj zrobić w tej grze. Ale tak to jest no przyjemne to. Tak, tak. I immersja tutaj dużo robi. O, osiemset trzy. Trofeum. Ale mi będzie szkoda tej postaci, człowieku. piętnaście. Znowuż punktów do rozdysponowania. siedemdziesiąt cztery.
O, Wandal i to jeszcze z piłką, żeby bić na, na bliski dystans. Wypraw się do zabudowań, zbierz wskazówki lub zamknij szczeliny, zabij czart, podpal żywych wrogich łowców. Okej. Losowa pora dnia, graj przeciwko duo. Dobra, to wiecie, co jeszcze bym zobaczył? Jakie mam e, staty tutaj, znaczy rzeczy, perki. Ale nic mi się nie odblokowuje. Wszystko po staremu. Twój łowca zostaje ocalony z pełną ilością zdrowia. Mech. Otrzymasz dodatkowe narzędzie lub jednorazówkę ze złupionych graczy. No to to jest spoko i to może. Apteczki przywracają podwójną ilość zdrowia. O, to niezła gierka w takim razie, panie krewetka. To niezła gierka. No dobra, dwa razy się udało. Jest git, widzowie. Tylko to chyba też jeszcze wykupię, no bo nie mam nic innego do wykupienia. O, rozwiń łowcę. Kolejny perk. Siema Kula, witam, witam.